To jest Ewangelia Jana, czternasty rozdział. I przeczytajmy jeszcze raz jedenaście wierszy z tego czternastego rozdziału. Pan Jezus zbliża się do krzyża, zbliża się do Getsemane, zapowiada swoim uczniom swoje cierpienie, zapowiada, że odejdzie, odejdzie, zostawi ich. I oni się zaczynają bać, zaczynają się trwożyć, a Jezus do nich mówi: niech się nie trwoży wasze serce, nie bójcie się, nie lękajcie się. Wierzcie w Boga. I mówi, i we mnie wierzcie. W domu mojego Ojca jest wiele mieszkań. Gdyby tak nie było, byłbym wam powiedział, bo przecież idę przygotować wam miejsce. A gdy pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. A dokąd ja idę, drogę znacie. Wtedy odezwał się Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Skąd możemy znać drogę? Jezus odpowiedział: Ja, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Skoro mnie znacie, mówi Jezus, poznacie i mojego Ojca. Odtąd też Go znacie i zobaczyliście Go. Wtedy Filip wtrącił: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Jezus odpowiedział: Tyle czasu jestem z wami i jeszcze mnie nie poznałeś, Filipie? Kto mnie zobaczył, zobaczył Ojca. Jak możesz mówić, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec jest we mnie? Słów, które do was kieruję, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, dokonuje swoich dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec jest we mnie. A jeśli nie, to wierzcie ze względu na same dzieła.
Tylko Jezus Chrystus, Boży Syn, jest doskonałym objawieniem Boga Ojca, Stwórcy wszystkich rzeczy, tego, w którym wszystko bierze swój początek. Jego tytuł Ojciec właśnie to oznacza. On jest Ojcem wszystkiego. On dał wszystkiemu istnienie i życie. I tylko w Jezusie Chrystusie możemy poznać tego Ojca. W Jezusie Chrystusie prawdziwie poznajemy Boga, Stwórcę wszystkich rzeczy. Tylko dzięki Jezusowi możemy doświadczyć Bożego życia i ostatecznie dotrzeć do pełni doświadczenia Bożego zbawienia i wiecznej, niekończącej się szczęśliwości. Filip, podobnie jak inni uczniowie, zmagał się ze zrozumieniem jedności Jezusa z Bogiem Ojcem. Był naocznym świadkiem bezgrzesznego życia Jezusa. Słuchał Jego bezbłędnej nauki o Bogu i widział wielkie cuda świadczące o wiarygodności Jezusa, Jego pochodzeniu od Boga i Jego wyjątkowej jedności z Bogiem. I dzisiaj ludzie zmagają się ze zrozumieniem Jezusa Chrystusa, z uznaniem Jego wyjątkowości jako Syna Bożego i Syna Człowieczego w jednej osobie. Nadal religie, moralność, przeróżne ludzkie starania konkurują do miana Zbawiciela ludzkości. Pan Jezus jednak kategorycznie odrzuca wszelkie, wszelkie inne możliwości poznania prawdy, doświadczenia życia i dotarcia do Boga. Odważnie mówi o sobie jako o drodze, prawdzie i życiu. Nikt nie może przyjść do Boga jak tylko przez Jezusa Chrystusa. Ani przez Mojżesza, ani przez Buddę, ani przez Mahometa, ani przez Najświętszą Marię Pannę, ani przez żadnego księdza, papieża, pastora czy popa.
Ani przez sakramenty, ani przez przynależność do Kościoła czy organizacji. Jedynie przez Jezusa Chrystusa można poznać Boga i wejść do Jego Królestwa, Bożego Królestwa. Spójrzmy na pierwszy list tego samego apostoła, apostoła Jana, który składa tam świadectwo o Jezusie Chrystusie i Jego wyjątkowości. W pierwszym liście Jana Jan zaświadcza, że życie zostało objawione. To jest pierwszy rozdział tego listu. Mówi, życie zostało objawione, a to życie jest życiem wiecznym, które było u Ojca i zostało objawione. I mówi, to jest wspólnota, to jest społeczność, to jest relacja, mówi, z Ojcem i z Jego Synem, Jezusem Chrystusem. To jest życie wieczne. Czy myślicie, że Bóg postawiłby kogo, koło siebie kogoś lub coś, co byłoby pomniejsze od Niego i powiedział, to jest życie, społeczność ze mną i z tym moim stworzeniem, z tym pomniejszym kimś? Czy myślicie, że Bóg musiałby kogoś postawić koło siebie, kto byłby źródłem życia dla ludzi? Bóg jest wystarczającym źródłem życia. I w Jezusie Chrystusie ten Bóg jest objawiony. I społeczność z Ojcem, i społeczność z Synem to jest życie wieczne, które zostało objawione. W drugim rozdziale i dwudziestym trzecim wierszu Jan pisze, kto odrzuca Syna, mówi każdy, każdy, kto odrzuca Syna, nie ma Ojca. Wielu ludzi dzisiaj chętnie mówi o Bogu. Politycy nawet mówią o Bogu. Na różnych świeckich imprezach odwołują się do Boga, różnie pojmowanego. Ale kiedy pojawi się imię Jezus, to się robi od razu kontrowersja. Każdy, kto odrzuca Syna, nie ma Ojca. Świadkowie Jehowy odrzucają Syna, umniejszają Go, stawiają Go jako mniejszego Boga przez małe b. Wielu ludzi w tym świecie widzi w Nim dobrego nauczyciela, moralnego człowieka, wspaniałego człowieka, ale nie wcielonego Boga, nie Syna Boga żywego. I Jan mówi, każdy, kto odrzuca Syna, nie ma i Ojca. Kto przyznaje się do Syna, mówi, kto przyznaje się do Syna, każdy, kto przyznaje się do Syna, mówi, ma i Ojca. Jeśli chcesz mieć Ojca, musisz się przyznać do Syna. Musisz wierzyć w Syna.
Dalej w tym samym liście, w trzecim rozdziale i szesnastym wierszu Jan mówi, po tym poznaliśmy miłość, że On położył za nas swoje życie. I w wierszu dwudziestym trzecim dodaje, a to jest Jego przykazanie, abyśmy wierzyli w imię, w jakie imię? Jezusa Chrystusa. Abyśmy wierzyli w imię Jego Syna. W imię Jezusa Chrystusa. To jest imię, które dzisiaj prawdziwi chrześcijanie głoszą. To jest imię, w którym dzisiaj chrześcijanie pokładają nadzieję. To jest imię dane ludziom na, na całej ziemi, przez które mogą być zbawieni. Imię Jezusa Chrystusa. Dalej w czwartym rozdziale Jan dalej kontynuuje. W czternastym wierszu mówi, my zobaczyliśmy, my widzieliśmy i świadczymy, że Ojciec posłał Syna jako Zbawiciela świata. Ktokolwiek uzna, że Jezus jest Synem Boga, w tym trwa Bóg, a On w Bogu. I kiedy Jan mówi Syn Boga, to nie myśli o stworzeniu Boga. Dokładnie w tym liście mówi nam o Jego jedności z Ojcem, o Jego bóstwie. Kiedy mówi, kto wierzy w Syna Bożego, to mówi o Bogu wcielonym. Ktokolwiek uzna, że Jezus jest Synem Boga, w tym trwa Bóg, a On w Bogu. I w piątym rozdziale nie pozostawia wątpliwości, co ma na myśli. W dziesiątym wierszu mówi, kto wierzy w Syna Bożego, ma w sobie świadectwo, ma potwierdzenie. Kto nie wierzy w Boga, zrobił z Niego kłamcę, gdyż nie uwierzył świadectwu, które Bóg złożył o swoim Synu. Bóg złożył świadectwo o swoim Synu i każdy, kto poznał Syna, ma w sobie to świadectwo. Wie, że jest w Synu i przez Syna jest w Ojcu. A takie jest to świadectwo, wiersz jedenasty, że Bóg dał nam życie wieczne, a to życie jest w Jego Synu. Nigdzie indziej go nie znajdziesz. To życie wieczne jest w Jego Synu, w Jezusie Chrystusie. Kto ma Syna, mówi dwunasty wiersz, ma to życie. Tylko ten, kto ma Syna. Tylko ten, kto ma Syna, ma życie. Kto nie ma Syna Bożego, nie ma tego życia. Choćby nie wiadomo, w co wierzył, choćby nie wiadomo, gdzie należał, choćby nie wiadomo, co robił, jak bardzo się starał, to nie ma życia.
Może mieć wiele rzeczy, ale nie życie wieczne, bo to życie wieczne jest w Jego Synu. I trzynasty wiersz mówi, to wam napisałem, mówi święty Jan, którzy wierzycie w imię Syna Bożego. Jakie jest Jego imię? Jezus, Jeszuach, Jahwe zbawia. To jest Jego imię. Bóg, który zbawia, Jezus. To napisałem wam, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie żywot wieczny. I wiersz dwudziesty. Wiemy zaś, że Syn Boży przyszedł i dał nam rozum albo zrozumienie. Dał nam zrozumienie, abyśmy poznawali prawdziwego. I jesteśmy w prawdziwym, w Jego Synu, Jezusie Chrystusie. On jest prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Czy wierzysz w to świadectwo, które uczeń Jezusa, Jan, składa o swoim Panu, Bogu i Zbawicielu? Jezus Chrystus jest drogą, na którą trzeba wejść i którą trzeba iść do samego celu, do domu Ojca. On jest prawdą. Jezus jest prawdą, którą trzeba przyjąć, którą trzeba poznawać, którą trzeba zgłębiać, wzrastać w poznawaniu naszego Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. On jest prawdą i Jezus Chrystus jest życiem. On daje życie i w Nim mamy żyć. I to jest życie prawdziwe, życie wieczne. Biblia wzywa nas: wybierz, weź, przyjmij. Zbawienie i wieczne życie zostało zdobyte niewymownym cierpieniem i haniebną śmiercią Jezusa Chrystusa, Bożego Syna, wcielonego na krzyżu Golgoty. Dzisiaj darmo z Bożej łaski to zbawienie jest ofiarowane każdemu człowiekowi. Wystarczy uwierzyć i je przyjąć. I to jest bardzo ważny element. Jak to zrobić? Mogę ci podarować drogocenny prezent, ale ty możesz go nie wziąć. Jeśli chcesz ten drogocenny prezent, to musisz wyciągnąć rękę i wziąć to, co ci daję.
Lekarz może przepisać ci lekarstwo i możesz schować receptę do kieszeni i dalej chorować i umrzeć. Jeśli to lekarstwo ma ci pomóc, to musisz je wziąć i zażywać. I wtedy będziesz zdrowy, jeżeli ten lekarz jest mądry i przepisał ci dobre lekarstwo. Bo jak nie, to ci to nic nie pomoże. Ale jeśli jest to dobry lekarz i dobrze cię zdiagnozował i daje ci dobre lekarstwo, to jak je weźmiesz, to ci pomoże. Ale musisz je wziąć. Musisz je zażywać, tak jak ci przepisał, regularnie. Jeśli chcesz być zbawiony, chcesz być uratowany ze swojego grzechu, chcesz być wolny od Bożego gniewu i potępienia i śmierci wiecznej, jest tylko jedna droga. Musisz przyjąć Jezusa Chrystusa. Tak, przyjacielu, przyjmij Jezusa Chrystusa. Czytamy, że ci, którzy Go przyjęli, Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, dwunasty wiersz. Którzykolwiek, mówi Jan, którzykolwiek Go przyjęli, tym dał moc, aby stali się synami Boga, dziećmi Boga. Tylko ci, którzy obrali Jezusa za drogę, którzy uznali Jezusa za prawdę, którzy żyją dzięki Niemu i w Nim stali się Bożymi synami i córkami. I pamiętajmy, że jest ogromna różnica między wierzeniem tylko umysłem, czyli zgodzeniem się z pewnymi faktami, a wiarą polegającą na zaufaniu z całego serca i w wyniku tego prowadzenie życia, które jest dowodem tej wiary. Wierzysz, że nasze nabożeństwo rozpoczyna się o dziesiątej trzydzieści w niedzielę, ale nadal możesz zostać w domu i oglądać telewizję. Albo możesz przyjść tu o osiemnastej i nikogo tu już nie będzie. I to, że wierzysz, że się tutaj spotykamy o dziesiątej trzydzieści, nic nie wniesie duchowego do twojego życia. Jeśli tu nie przyjdziesz i nie zaangażujesz się całym sercem w to, co tu się dzieje i nie, nie doświadczysz obecności żywego Boga, to możesz sobie wierzyć, że tutaj co niedziela jest nabożeństwo o dziesiątej trzydzieści. Nic z tego nie skorzystasz. Więc wielu ludzi ma taką intelektualną tylko wiarę. Wierzysz, że Jezus może cię zbawić? Tak, pewnie, On jest Zbawicielem wszystkich. Wszyscy w naszym kraju wierzą, że Jezus jest Zbawicielem świata. Niemal wszyscy. Ale czy są zbawieni przez taką wiarę?
Dopóki Mu nie zaufasz całym sercem, dopóki nie zaczniesz postępować zgodnie z twoją wiarą, to ci On nie pomoże i cię nie zbawi. Tylko taka wiara, która ufa bezgranicznie Jezusowi, która poddaje się w posłuszeństwo Jezusowi i czyni to, czego Jezus wymaga, jest zbawczą wiarą. Żadna inna. Każda inna jest martwą wiarą, jest pustą wiarą, jest wręcz, Jakub nazywa ją demoniczną wiarą, niebezpieczną wiarą, zwodniczą wiarą. I wielu ludzi taką wiarę posiada. Tak, intelektualnie zgadzają się. Jezus przyszedł na świat, umarł na krzyżu, zmartwychwstał po trzech dniach. Mogą zarecytować credo chrześcijańskie, ale nadal są zgubieni, nadal są w niewoli grzechu, nadal nie, nie mają w sobie życia wiecznego. Niektórzy nawet czytają Biblię, niektórzy nawet są jej wykładowcami i nadal nie mają życia Bożego, bo nie mają w sobie Syna Bożego, nie mają w sobie źródła życia. Biblia wzywa cię, wzywa ciebie i mnie. Wierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony. Jeśli uwierzysz i będziesz trwał w wierze, będziesz zbawiony. Musisz zatem uwierzyć w Chrystusa, przyjąć Go, polegać na Nim, oddać Mu się, położyć w Nim całą swą ufność, poznawać Go i z całych sił pełnić Jego wolę. To jest droga, prawda i życie, które prowadzą do Ojca w niebie. Powstańmy do modlitwy, proszę. Kochany nasz Panie, dziękujemy Tobie, że się nad nami zmiłowałeś w naszej pustej religijności, w naszym poleganiu, wielu z nas, na sakramentach, na księdzu, na różnych obrządkach, na pielgrzymkach, na, na spowiedzi, na uczestnictwie w tym czy w tamtym, na naszych dobrych uczynkach, na naszych wysiłkach. Panie nasz, dziękujemy, że się nad nami zmiłowałeś. Widziałeś naszą gorliwość, która była nierozsądna, nie, nie wypływająca z poznania Ciebie. Znaliśmy Cię tylko ze słyszenia, ale dziękujemy, że stanąłeś na naszej drodze, że zatrząsłeś naszym życiem, że otworzyłeś nasze oczy i pokazałeś nam, że jesteśmy na szerokiej drodze, która wiedzie do zatracenia. Mimo naszej religijności, mimo naszych starań, mimo naszych usilnych wysiłków.
A wielu z nas nawet tego nie czyniło. Wielu z nas odwróci- było do Ciebie odwróconych plecami i bluźniło Tobie otwarcie. I żyliśmy w grzechach, w nałogach, w totalnej ciemności, zniewoleni przez diabła. Panie, dziękujemy, że i nad tymi się zmiłowałeś, którzy Ciebie nie szukali. Dziękujemy, że dałeś się znaleźć tym, którzy Cię nie szukali. Dziękujemy, że w łasce Twojej stanąłeś na naszej drodze. Otworzyłeś nasze oczy i pokazałeś nam, że jesteśmy na drodze zagłady i że tylko u Ciebie możemy znaleźć zbawienie, że Ty umiłowałeś nas mimo naszej grzeszności, mimo naszej niegodności, mimo naszej podłości. Umiłowałeś nas, przyszedłeś na ten świat w ludzkim ciele, stałeś się prawdziwie człowiekiem, uniżyłeś się, uniżyłeś się i żyłeś jak sługa wszystkich, chociaż byłeś zawsze Panem wszystkich. I pozwoliłeś przybić się do krzyża, gdzie przelałeś swą krew, aby zmazać nasze grzechy, nasze przestępstwa, oczyścić nas z wszelkiego grzechu i zbawić nas, uratować nas od śmierci, od wiecznej śmierci, wiecznego potępienia, wiecznego oddalenia od Bożej chwały, od Bożej szczęśliwości. Dziękujemy, Panie Jezu, że wziąłeś to na siebie, aby nas usprawiedliwić, aby nas uświęcić, aby nas uczynić nowym stworzeniem, dać nam nowe serca, nowe pragnienia, nowe dążenia, nowe myśli, nowe życie. Ty jesteś źródłem naszego życia. Ty jesteś drogą, którą chcemy iść. Chcemy w Tobie trwać, chcemy Ciebie naśladować i Ty jesteś prawdą. Wszelkie ludzkie domysły, wszelkie filozofie, wszelkie religie to wielkie kłamstwo. Ale w Tobie znajdujemy prawdę. Prawdę, która nas wyswobadza. Prawdę, która darzy życiem. Modlę się, Panie, o każdego z nas i każdego, kto tego słucha, abyś w mocy Twego Ducha Świętego pociągał ku Tobie te serca, otwierał oczy i pomógł przyjść do Ciebie, Panie Jezu Chryste, wzywając Twego imienia, prosząc o przebaczenie grzechów, prosząc o przemianę życia, przemianę serca, o zrodzenie z Twego Ducha i nowe życie, które dajesz. Prosimy o Twoje łaskawe działanie. Amen.